Wygrane kwalifikacje, wygrane dwa wyścigi i pozycja lidera klasyfikacji generalnej G B trzy Championship. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. To wszystko, co usłyszeliście, to są dokonania Tymka Kucharczyka podczas weekendu wyścigowego G B trzy Championship na torze Spa. To było w miniony weekend. Tymek od czwartku prezentował się znakomicie. Spośród trzy, sześciu sesji testowych był najszybszy w czterech. Potem w kwalifikacjach wywalczył pole position. Potem wygrał pierwszy wyścig. Potem wygrał drugi wyścig, do którego startował z drugiego miejsca. A w ostatnim wyścigu startował z miejsca dwunastego i skończył go na czwartym. Mało brakło, żeby było podium. Tam jeden z rywali no, narozrabiał Noah Pink, wypchnął dwóch rywali. Dostał za to karę, ale karę nie do tego wyścigu, w którym narozrabiał, tylko do kolejnej rundy, rundy na torze Hungaroring. Taka dość dziwna decyzja, dlaczego gość, który dojechał ostatecznie na podium, nie dostaje kary w tym właśnie wyścigu, tylko ta kara jest przekładana na następny weekend wyścigowy. No dziwne, ale okej, nie będziemy się kłócić. To był świetny weekend High-Techa, który zgarnął wszystkie trzy zwycięstwa. Ekipa Tymka Kucharczyka ma już sześć zwycięstw z rzędu, no i to są rewelacyjne wyniki i bardzo dobry prognostyk na przyszłość. Tymek był podczas tego weekendu po prostu bezbłędny, po prostu rewelacyjny, jechał bardzo szybko, był cierpliwy, coś czego czasem mu brakowało w poprzednich rundach, ale był cierpliwy. W drugim wyścigu, e, zaatakował dopiero na trzecim okrążeniu, gdy była możliwość, wysunął się na prostej Kemmel. Przy, przyatakował, to był skuteczny manewr, potem bardzo szybko odjechał, były dwa samochody bezpieczeństwa, które trochę mu utrudniły zadanie, tak czy inaczej dowiózł to zwycięstwo i takich weekendów niesamowicie Tymek potrzebuje. Po tym weekendzie Tymek jest liderem klasyfikacji generalnej. Przystępował do niego z, piątym, z piątego miejsca w generalce, tracąc kilkadziesiąt punktów do liderów, natomiast teraz prowadzi o dziewięć punktów. Jest liderem jednej z najważniejszych serii juniorskich, no bo trzeba powiedzieć o tym, że G B trzy, jeżeli chodzi na przykład o osiągi samochodów, jest porównywalne z Freką, ponieważ tam niewiele brakło Tymkowi, żeby pobić wynik sprzed tygodnia Freki, która też jechała na torze Spa, czy sprzed dwóch tygodni. Więc to są bardzo bliskie siebie konstrukcje. Oczywiście poziom kierowców pewnie we Frece jest trochę wyższy, ale znowu w G B trzy teraz poszli no, w większą różnorodność. To nie są już tylko tory, em, brytyjskie i to takie klasyczne. No mamy oczywiście Oulton Park, mamy Donington Park, ale mamy dwa razy Silverstone, a oprócz tego mamy właśnie Spa, które było teraz, mamy Hungaroring i mamy Zandvoort, czyli trzy tory, a łącznie w kalendarzu są cztery tory, na których ściga się Formuła jeden. To ma lepiej przygotować kierowców startujących w G B trzy Championship do rywalizacji choćby w Formule trzy czy w Formule dwa, czy potem może kiedyś w Formule jeden. Dodatkowo przypomnijmy, że od tego sezonu G B trzy będzie miała przyznawane punkty do superlicencji dla zwycięzcy, także te punkty już również są, w zasięgu Tymka Kucharczyka. Takich występów Tymek Kucharczyk niesamowicie potrzebuje. Tymek jest bardzo szybkim kierowcą, a już mówiłem Wam o tym, że nie chcę wprowadzać żadnej gradacji, kto jest szybszy, czy Tymek, czy Kacper, czy nie wiem, Maciek Gładysz, ktokolwiek. Nie. Każdy z nich jest inny, każdy z nich jest na trochę innym etapie rozwoju. Na pewno najtrudniej obecnie, powiedziałbym, ma Tymek Kucharczyk, ponieważ wiemy, że są problemy budżetowe. One były już w ubiegłym roku. Trzeba było zrobić zbiórkę na dokończenie sezonu G B trzy. Ten sezon udało się dokończyć, natomiast no, ostatecznie ta zbiórka na Patronite chyba wyrządziła więcej złego niż dobrego. Tak czy inaczej, ten sezon Tymek no, zaczynał z taką um, trudną sytuacją i de facto nie było wiadomo, czy w ogóle na Spa wystartuje. Udało się, ale dalsza część sezonu jest po prostu zagrożona ze względów budżetowych. To jest smutna rzeczywistość motorsportu. Ja tu nie będę mówił, że Tymek jest jakimś wyjątkiem, no bo wielu znakomitych kierowców niestety gdzieś na jakimś etapie swojej kariery odpadało przez budżet. Natomiast oczywiście Tymek nas bardziej interesuje, chcemy wesprzeć Tymka, chcemy, chcemy, żeby on miał wsparcie, finansowanie znakomitych startów, no bo przecież trzeba powiedzieć, że jedzie w tym sezonie genialnie. Dwie ostatnie rundy to są cztery zwycięstwa, z tego co pamiętam, czy to są trzy, przepraszam, trzy zwycięstwa, to są cztery podia, to są świetne wyniki, no, które pokazują, ten gość jest mega szybki, trzeba na niego postawić, trzeba go wesprzeć. Mam nadzieję, że znajdą się firmy, że znajdą się, znajdą się partnerzy, że będzie dobra wola współpracy z Tymkiem, tak żeby ten sezon dokończyć i pomyśleć o czymś więcej, bo pamiętajmy, on przeszedł do High-Techa z takim programem na przyszłość również, ewentualnością, że jeżeli będzie budżet, to Tymek, jeżeli teraz się dobrze spiszesz, no a <laughs> jest liderem i jeżeli, nie wiem, będzie na w pierwszej trójce G B trzy, no to mamy zespół w F trzy, mamy zespół w F dwa, możemy coś pokombinować. Tymek, tylko musisz mieć budżet, bo za darmo Tymka niestety nikt nie wystawi, czy nawet za połowę ceny. Oczywiście te jego starty, to, że tak świetnie sobie radzi, sprawiają, że no te ceny są niższe w poszczególnych zespołach, że trzeba będzie za ewentualny fotel zapłacić mniej. Tak czy inaczej to są ogromne pieniądze, no nieosiągalne dla nas zwykłych śmiertelników, ale tu mam nadzieję, że znajdą się możni wspierający, którzy po prostu pomogą Tymkowi, bo na to zasługuje. Problemów z budżetem to kolejny temat dzisiejszego vloga. Nie ma na pewno Kimi Antonelli, junior Mercedesa, obecnie zawodnik Formuły dwa. No przeciętnie mu idzie w Formule dwa, ostatnio tak Oliver Bearman dość ciekawie z nim pogrywał w Monako. Tak czy inaczej Kimi Antonelli na pewno trafi do Formuły jeden. Pytanie tylko kiedy. W ubiegłym tygodniu Mercedes zorganizował dla niego, no dla niego, Mercedes po prostu zorganizował testy, na których był nie tylko Kimi Antonelli, ale również Mick Schumacher, kierowca rezerwowy Mercedesa oraz kierowca podstawowy George Russell. I podobno pojawiły się takie doniesienia, Kimi Antonelli był najszybszym z nich. Mercedes te doniesienia może nie tyle dementuje, co mówi, że pojawiły się jakieś niepotwierdzone plotki. Każdy z kierowców jechał w innej porze dnia, realizował inny program, także te porównania nie mają sensu. To nie był cel tego testu, żeby porównywać z kimś Kimiego Antonellego.
Natomiast oczywiście nie chcemy przyspieszać jego wejścia do Formuły jeden, nie chcemy tutaj zbyt pochopnie działać. Mercedes mówi, że to są tylko elementy takie trochę przygotowań, trochę testów i tak dalej. Oczywiście to były testy bolidem z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast wiemy, że Kimi Antonelli jest na drodze do Formuły jeden. Pytanie, czy do Williamsa, czy bezpośrednio do Mercedesa. Pytanie, czy dwa tysiące dwudziesty piąty, czy może dwa tysiące dwudziesty szósty. Raczej w Mercedesie skłaniają się ku temu, żeby to był sezon dwa tysiące dwudziesty piąty i podobno dlatego na przykład Carlosowi Sainzowi zaproponowano tylko roczny kontrakt, na który, rocz-, na który to kontrakt Carlos Sainz miał się nie zgodzić i teraz podobno według Motorsport, y, Total y, opcją dla y, Carlosa Sainza ma być takie przetrwanie, jedno, jednoroczny kontrakt z opcją przedłużenia w Williamsie. E, czyli idę do Williamsa obok Alexa Albona i czekam, y, wypatruję, patrzę, gdzie, czy gdzieś zdarzy się jakieś miejsce, na przykład w Red Bullu, czy może gdzieś indziej, że będą mnie potrzebować i wtedy ja atakuję. Carlos Sainz nie chce związywać się, bo też ma taką ofertę, ale Audi mówi, my chcemy wieloletniego, wieloletniej umowy. Carlos Sainz patrzy na wyniki Saubera i mówi, mm, postoję jeszcze chwilkę. Więc Carlos Sainz na przeczekanie może pójść do Williamsa, ale ten ruch, no już było kilku takich kierowców, którzy szli na przeczekanie, a potem kończyło się to słabo. Ten ruch może mu się nie opłacić. Zobaczymy na ruch Audi i na ruch Sainza i na te wszystkie ruchy transferowe oczywiście czekają też inni kierowcy. Natomiast wydaje się, że tego ruchu nie będzie musiał wykonywać Sergio Perez, ponieważ no być może już teraz, kiedy oglądacie tego vloga, już jest ogłoszone, że Sergio Perez przedłużył o kolejny rok umowę z Red Bullem. Red Bull oferował mu roczny kontrakt, Sergio Perez powiedział nie, nie, ja chcę dwuletni. Wtedy Red Bull powiedział zapomnij o tym, no i ostatecznie po tych wynikach w ostatnich weekendach wyścigowych Sergio Perez postanowił zgodzić się na ten roczny kontrakt, więc być może to już jest ogłoszone, zobaczymy. Także tutaj, jeżeli chodzi o Red Bulla, nie będzie jakiejś wielkiej różnorodności, jeżeli chodzi o przyszły sezon. Natomiast mo- różnorodność może zapanować, jeżeli chodzi o malowania. Podobno Formuła jeden ostro pracuje nad tym, żeby no, skłonić zespoły do dialogu, że słuchajcie, jakoś zdywersyfikujmy te nasze malowania, żeby kibice je lepiej rozpoznawali, żebyśmy byli, czymś się wyróżniali na torze, ponieważ no, tutaj kibice, F I A, Formuła jeden zauważają, że te malowania przez dużą liczbę, czy dużą ilość karbonu, no, są troszkę nieczytelne. Dodatkowo też Formuła jeden chce skłonić zespoły, żeby popracowały nad widocznością numerów kierowców, żeby ci, którzy przychodzą tak tłumnie przecież na, obecnie na wyścigi Formuły jeden, widzieli, że a, tu teraz jedzie Carlos Sainz, a to jest Charles Leclerc. No żeby po prostu rozróżniali tych kierowców i rozróżniali poszczególne bolidy. Ja jestem jak najbardziej za tym. Jeżeli chodzi o nowości i sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, to tutaj również Pirelli szykuje nam nowość, nową mieszankę opon, mieszankę bardziej miękką niż dotychczasowe, taką C sześć to ma się nazywać, obecnie mamy C zero do C pięć. Teraz Pirelli testowało w ubiegłym tygodniu na torze Paul Ricard właśnie oponę C sześć, taką bardziej miękką, a wynika to z potrzeby dostosowania opon Pirelli do y, torów ulicznych, torów, które pojawiają się coraz częściej w kalendarzu, których mamy coraz więcej, no i te tory uliczne wymagają bardziej miękkich mieszanek i właśnie Pirelli chce odpowiedzieć taką bardzo miękką mieszanką, e, takimi super softami, byśmy powiedzieli, czy ultrasoftami, tak żeby to wszystko było no, łatwiej dogrzać, a jednocześnie żeby te opony no, degradowały się w takim stylu, w takim, w takiej formie, jakby chciało Formuła jeden, jakby chcieli kierowcy, tak żeby też się nie przegrzewały. Zobaczymy, co z tych nowości wyjdzie. Póki co to tyle. Bardzo Was proszę, dajcie znać, co sądzicie o, o formie Tymka Kucharczyka, o tych kolejnych em, jego startach. Teraz trzy tygodnie, za trzy tygodnie runda na Hungaroring. Dajcie proszę znać, co sądzicie o Kimie Antonellim, czy powinien już teraz wejść do Formuły jeden, czy jeszcze troszkę poczekać. Przed nami Grand Prix Kanady. Bardzo miło je wspominamy. Oczywiście duże emocje, może szeroki wachlarz emocji nam się z tym kojarzy. Formuła jeden nawet przypominała w weekend historię Roberta Kubicy i Grand Prix Kanady. Przed nami myślę, że ciekawa rywalizacja, biorąc pod uwagę te ostatnie problemy Red Bulla. Tor w Kanadzie też może im nie sprzyjać, więc tam się może naprawdę zadziać również, jeżeli chodzi o no, walkę o zwycięstwo. Na to oczywiście liczymy. Będzie też weekend hiszpańskiej Formuły cztery, gdzie mamy aż czterech Polaków. Może jeszcze powiem, bo zapomniałem, że w jednym z tych czterech Polaków jest Wiktor Dobrzański, który zapowiedział i wystartował w rundzie Formuły cztery, włoskiej Formuły cztery na torze Imola. I Wiktor dokończy cały ten sezon, jedną rundę ominął, tą pierwszą, potem wystartował jeszcze w Formule cztery C E S, a teraz pojedzie do końca już sezonu rundy włoskiej Formuły cztery. No i w pierwszych kwalifikacjach Wiktor zajął trzydzieste czwarte miejsce na trzydziestu ośmiu kierowców, w drugich kwalifikacjach był trzydziesty piąty na trzydziestu ośmiu kierowców, w wyścigach zajmował dwudzieste pierwsze, dwudzieste siódme i dwudzieste czwarte miejsce. Tam no, dużo się działo, zwłaszcza w tym wyścigu, gdzie był Wiktor dwudziesty pierwszy, tam chyba dwudziestu czterech kierowców dojechało do mety, bo się chłopy rozbijały niesamowicie. Więc no, pierwsze koty za płoty, liczymy, że ta kariera Wiktora będzie nabierać rozpędu, że ta mnogość startów i tutaj mm, brawa, że, że jest taki budżet, ta mnogość startów sprawi, że no będzie po prostu Wiktor coraz szybciej jeździł, na to liczymy, a oczywiście oprócz niego w ten weekend będziemy mieli występ Maćka Gładysza w zespole M P Motorsport, będziemy mieli występ Janka Przyrowskiego w zespole Camposa i będziemy mieli również oczywiście występ Gustawa Wiśniewskiego. Wszystkim im kibicujemy, mamy nadzieję, że to będzie mocny weekend w wykonaniu naszych. Zapraszam oczywiście na relację live na powrót Roberta Abel, tam więcej informacji od Polaków ze świata Formuły jeden, także zachęcam serdecznie. No i przygotowujemy się powoli do dwudziestu czterech godzin Le Mans, bo w tę niedzielę, w najbliższą niedzielę już będziemy mieli dwie trzygodzinne sesje testowe przed Le Mans i zobaczymy, jak wygląda forma poszczególnych ekip. To tyle. Bardzo dziękuję Wam za wspieranie kanału na Buy Coffee, tu na Tipeee, na Patronite i na YouTubie. Dziękuję za zostawienie łapek w górę, będę bardzo wdzięczny. Zostawcie też komentarz dla zasięgu i widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!